Jako pierwsze omówimy sobie farby permanent i demi-permanent, czyli koloryzację trwałą i półtrwałą, którą możecie stosować w Waszych salonach. Jeżeli chodzi o paletę, tutaj na palecie macie 24 serie kolorystyczne i przy każdym numerku, po to, żebyście nie mieli w salonach dwóch palet, macie dwie kropeczki. Jeżeli macie jaśniejszą i ciemniejszą, to znaczy, że mamy odpowiednik w permanentnej i w demipermanentnej. Jeżeli tak jak tutaj mamy tylko ciemniejszą kropeczkę, to znaczy, że tutaj farbę mamy tylko permanentną. Tak jak na przykład mamy <clears throat> tutaj, mamy tylko i wyłącznie demipermanentną koloryzację. Jeżeli chodzi o farby permanent, są w białych opakowaniach. I tutaj na każdym opakowaniu, jak widzicie, mamy kolorowe kwadraciki. Kwadracik w kolorze nude to farby, które mają odcienie naturalne, czyli wszystkie brązy, które na palecie będą znajdować się tu oraz tutaj. Kolor czerwony, czyli kolory vibrant, takie naprawdę bardzo, bardzo mocno intensywne kolory. I tutaj proszę zwrócić uwagę na to, że przy części z tych kolorów macie jeszcze oznaczenie P5. Oznacza to, że farby te będą kryły siwiznę bez dodatku natury. I ostatni niebieski paseczek, który trzymałam, to koloryzacja rozjaśniająca. Farby rozjaśniające jedenastki, które będziemy mieszać troszeczkę inaczej. Tutaj będziemy mieszać je 1 do 2 z oksydantem, z wysokim oksydantem 9 bądź 12%. Farby permanentne mieszamy w proporcjach 1 do 1 z oksydantem od 1,9 do 12%, w zależności od tego, co chcemy uzyskać. Czas ekspozycji na włosach to między 30 a 40 minut, 25 z użyciem ciepła. Jeżeli chodzi o farby demipermanentne, mieszamy w proporcjach 1 do 2 Najczęściej z oksydantem 1,9 bądź 3. I tutaj w zależności od tego, co chcemy uzyskać, jeżeli chcemy uzyskać tonowanie na włosach, jeżeli chcemy stonować farbami demipermanentnymi, czas ekspozycji to między 10 a 20 minut. Jeżeli za pomocą farb demi-permanent chcemy uzyskać koloryzację ton w ton bądź przyciemnienie, wtedy czas ekspozycji to 20-25 minut. Farby super rozjaśniające, czyli nasze jedenastki na palecie, mieszamy 1 do 2 z oksydantem 9 bądź 12% i czas ekspozycji na włosach to 50-60 minut. Tutaj na dole naszej palety pod jedenastkami, czyli naszymi farbami rozjaśniającymi, mamy kreatywne miksy. Możemy ich dodać do każdej farby w celu wzmocnienia, zintensyfikowania koloru, na przykład kiedy chcemy zintensyfikować fiolet czy też czerwień, bądź jeżeli nasze włosy mają za dużo czerwonego odcienia, chcemy się go pozbyć, chcemy zneutralizować kolor, dodajemy sobie odrobinę mixtona zielonego. Możemy też stosować jako samodzielne farby, jeżeli chcemy stworzyć kreatywną koloryzację. Każdego z tych mixtonów możemy użyć. Najlepszy efekt uzyskamy na włosach rozjaśnionych. Tylko musimy tutaj pamiętać, że mixtony nie mają mocy rozjaśniania, więc musimy zwrócić uwagę na kolor bazowy, na którym będziemy pracować. Następnym bardzo ciekawym produktem, który mamy w ofercie, są kontrasty. Znajdują się tutaj na dole palety. Ja już Wam pokażę, jak one wyglądają. Kontrasty mamy w czarnych opakowaniach. Jest to farba rozjaśniająco-farbująca. Tutaj mamy trzy odcienie. Jest to orange, red i magenta. Farba ma moc rozjaśniania do 4 tonów. Możemy stosować ją zarówno na włosach naturalnych, jak i na włosach farbowanych. Kiedy przychodzi do nas klientka z włosami ciemnymi, chciałaby mieć intensywny kolor bądź intensywne pasemka, tutaj nie mamy tego problemu, że musimy dwa razy farbować włosy, że musimy je najpierw rozjaśnić, przygotować i następnie użyć farby. Jesteśmy w stanie zrobić to za jednym zamachem z pomocą Contrast Color. Jeżeli chodzi o Contrast Color, mieszamy to w proporcjach 1 do 1,5. W zależności od tego, jaki chcemy uzyskać odcień, tak dobieramy sobie oksydant. Jeżeli będziemy pracować na naturalnych, niezbyt ciemnych włosach na poziomie 7-8, wtedy stosujemy oksydant 1,9 bądź 3. Jeżeli mamy do czynienia z ciemniejszymi farbowanymi włosami, śmiało możemy się pokusić tutaj o oksydant 9 czy 12%.
Color Direct to koloryzacja bezpośrednia o kwaśnym pH. Nie używamy do tego żadnego oksydantu. Produkt mamy już gotowy w butelce. Opowiem Wam o zastosowaniach Color Direct. Jak widzicie, mamy tutaj szeroką gamę kolorów. Możemy tworzyć piękne, barwne stylizacje. Możemy tworzyć stylizacje w intensywnych odcieniach, w odcieniach niebieskiego czy różu. Color Direct daje nam możliwość 5 usług w naszych salonach. Pierwsza to będą intensywne, mocne koloryzacje. Druga usługa to będą koloryzacje pastelowe. Tutaj mamy coś takiego jak clear, czyli bezbarwny direct. Każdy z tych kolorów możemy zrobić bardziej pastelowy z użyciem cleara. Natomiast do czego jeszcze może nam przydać się clear? Clear możemy używać w salonie w momencie, kiedy klientka przychodzi do nas z naturalnymi włosami. Chciałaby sobie tylko delikatnie odświeżyć kolor, na przykład wróciła ze słonecznych wakacji, jej włosy są wysuszone, są matowe, natomiast nie przeszkadza jej kolor. Ona nie chce jeszcze stosować koloryzacji trwałej. Tutaj możemy śmiało zastosować bezbarwnego directa. Kiedy możemy jeszcze zastosować? W momencie, kiedy mamy ładny kolor, zrobiony koloryzacją permanentną bądź półpermanentną, ale brakuje nam blasku w tych włosach. Clear w ogóle nie będzie zmieniał nam barwy włosa, jedynie nabłyszczy go, przez to, że ma kwaśne pH, również domknie łuskę włosa. Ten włos będzie jednocześnie wypielęgnowany. Mamy dwie odcienie szarości, silver i grey. I teraz na co warto tutaj zwrócić uwagę. Silver będziemy stosować przy włosach mocno rozjaśnionych, będzie nam pięknie neutralizował żółte odcienie. Natomiast grey dedykowany jest do włosów ciemniejszych, do włosów na poziomie czwartym, piątym czy szóstym. Pięknie zneutralizuje nam ciepłe tony, natomiast bardzo, bardzo trzeba zwrócić uwagę na to, by nie stosować go na blondach. Grey ma w sobie bardzo dużo pigmentu fioletowego, w związku z tym na rozjaśnionych włosach da nam bardzo brzydki efekt kolorystyczny. Stosujemy go tylko i wyłącznie przy włosach ciemnych. Kolejna możliwość, jaką dają nam Color Directy, to usługa Color Kick, tak zwane nasycenie koloru. W momencie, kiedy aplikujemy na nasze włosy koloryzację permanentną, ale stwierdzamy, że potrzebujemy tam jeszcze czegoś, potrzebujemy jeszcze więcej zintensyfikować ten kolor, potrzebujemy więcej powera. Po spłukaniu farby permanentnej myjemy włosy szamponem do włosów farbowanych i aplikujemy na przykład na 5-10 minut Direct czerwony, wtedy uzyskamy większą intensywność koloru, nasycenie, jednocześnie też tego włosa pielęgnując. Zadbamy o to, żeby był nabłyszczony, a kolor był bardzo intensywny i trwały. Na pewno padną pytania, jak z trwałością tych kolorów, ponieważ bardzo często kojarzy nam się, że intensywne kolory, niebieskie czy róże, będą się szybko wypłukiwać. Uszczęśliwię Was albo zmartwię. Trwałość jest bardzo, bardzo długa. W związku z tym, jeżeli do naszego salonu w czerwcu trafi mama z dzieckiem, chcąc zrobić swojej pociesze przyjemność na wakacje i będzie liczyła, że do września tego koloru już nie będzie, ten kolor się wypłucze, może się zdziwić. Musimy ją uprzedzić o tym, że tutaj jednak ten kolor jest naprawdę trwały. Opowiedziałam Wam o wszystkich możliwościach, które daje nam marka Subrina Professional do koloryzacji trwałej, które zapewnią naszym klientom piękny, trwały kolor. Natomiast teraz opowiem Wam o czymś, co jest troszeczkę mniej trwałe, ale równie daje nam świetne efekty. Jako pierwsze mamy maski Refresh. Jest to maska jednocześnie z pigmentem, która na naszych włosach będzie utrzymywać się 5 do 7 myć. Za wyjątkiem maski Bordeaux, ta będzie utrzymywać się troszeczkę dłużej. Do czego możemy wykorzystać te maski? Możemy wykorzystać te maski do nasycenia koloru. Kiedy nasza klientka nosi bordowe bądź czerwone odcienie, świetnie sprawdzi się maska Bordeaux. Możemy użyć maski Platinum w momencie, kiedy nasza klientka nosi platynowe włosy, chce zapobiegać żółtemu odcieniowi, chce pięknie wybijać żółty odcień, nosić piękną platynę. Mamy również kolor wanilia, peach i rose do tworzenia modnych odcieni. Jeżeli nasza klientka pracuje w miejscu, które nie pozwala jej na co dzień na noszenie ekstrawaganckich kolorów, a w duszy gra troszeczkę różowo, może użyć takiej maski na przykład w momencie, kiedy jedzie na wakacje, tak? Tak jak Wam wspomniałam, 5 do 7 myć. Nasza pani blondynka nakłada sobie kolor Dusty Rose i po 2 tygodniach słonecznych wakacji w Egipcie wraca z powrotem do swojego biura z blondem. Na wakacjach była szczęśliwa i kolorowa. Każdy z tych odcieni możemy dowolnie ze sobą miksować, tworząc własne, ciekawe mieszanki. Do czego jeszcze możemy użyć masek Refresh? Kiedy nasza klientka z odcieniem zimnym, platynowym, blondem przychodzi do nas i mówi, że znudził jej się ten kolor, być może teraz chciałaby być troszeczkę cieplejsza, bardziej naturalna, ale doskonale wiemy, że klientka, która jest platynową blondynką, na każdy ciepły odcień reaguje często stwierdzeniem nawet, że to jest pomarańczowe.
Oczywiście, jeżeli Pani przyjdzie do nas z taką zmianą, możemy użyć farby, możemy użyć tonera, tylko pytanie, co dalej? <clears throat> Jeżeli użyjemy farby czy tonera, ingerujemy we włosa. Pracujemy w głębi włosa i już zmieniamy strukturę włosa, tak? Natomiast maską nadajemy jej ciepły odcień. Działamy tylko i wyłącznie powierzchownie naszymi pigmentami. Po tygodniu, półtorej, klientka wraca do nas i albo mówi, że tak, super sprawa i ona jednak chce być troszeczkę cieplejsza, bardziej naturalna i wtedy śmiało możemy działać koloryzacją permanentną, albo wraca do nas po tym tygodniu i mówi, że nie, absolutnie to nie jest jej kolor, czuje się za żółto, tak? Także tutaj świetnie sprawdzą się te maski. Maski świetnie sprawdzą się na małych dziewczynkach, kiedy mama chce ten kolor na chwilę, w przeciwieństwie na przykład do Color Directów. Lotiony Refresh to najkrótsza tak naprawdę z form naszej koloryzacji. Tutaj działanie jest tylko i wyłącznie do pierwszego mycia. Posiadamy 5 odcieni: 10,2, 9,2, 8,2, 7,2 i 6,7. 4 refreshe z końcówką 2 będą nam wychładzać. Refresh w kolorze 6,7 będzie nam delikatnie ocieplał. Lotion Refresh ma dwa zastosowania. Ma troszeczkę działania lotionu, także będziemy czuć na naszych włosach już produkt do stylizacji. Śmiało możemy go używać przed modelowaniem, bądź też w momencie, kiedy chcemy przygotować sobie włosy do jakichś upięć. A także nadaje nam kolor, delikatnie nam ochładza ten kolor, na co musimy zwrócić tutaj uwagę przy lotionach Refresh. Bardzo ważne jest, żeby aplikować ten lotion z odległości, ponieważ jeżeli na mocno rozjaśnione włosy zaaplikujemy go zbyt blisko, będziemy mieć niestety szarą plamę na włosach. Oczywiście ona zmyje nam się po pierwszym myciu, ale możemy sobie zrobić nieprzyjemnego psikusa. Także tutaj pamiętamy o tym, żeby stosować ten produkt z odległości przynajmniej 20-30 cm. A teraz coś o produktach do rozjaśniania włosów. W naszej ofercie posiadamy 3 rozjaśniacze. Klasyczny rozjaśniacz Lightener Master. Wcześniej był to Gel Blanc dla tych, którzy znają Subrinę z lat wcześniejszych. Jest to rozjaśniacz bezpyłowy, rozjaśniający do 7 tonów. Posiada niebieski kolor, w związku z czym zapobiega wytrącaniu się żółtych pigmentów.
Lightener Plex, również do 7 tonów, rozjaśniacz z dodatkiem pleksu. Jednocześnie rozjaśnia, chroni i pielęgnuje nasze włosy podczas tego procesu. Jeżeli chodzi o te dwa rozjaśniacze, Lightener i Lightener Plex, tutaj rekomendowane są oksydanty maksymalnie do 6%, w zależności od tego, jaki odcień chcemy uzyskać, jaki stopień rozjaśnienia chcemy uzyskać na naszych włosach. Także tutaj, jeżeli chodzi o oksydanty 9 czy 12%, nie są one zalecane. Trzeci, bardzo fajny i ciekawy produkt to Lightener Freehand, rozjaśniacz do wszystkich technik z wolnej ręki. Rozjaśniacz, który nie wymaga od nas zabezpieczenia w folię, śmiało możemy nim pracować na wolnym powietrzu. Bardzo się cieszę, że w tej chwili już mamy nowy, ponieważ jest on troszeczkę wzmocniony. Nie tak jak wcześniejszy do 5 tonów, tylko ten jest już do 8 tonów, dzięki czemu możemy uzyskać jeszcze większe rozjaśnienia. I tutaj przy rozjaśniaczu Freehand śmiało możemy stosować oksydanty 9 czy 12%, ponieważ tutaj już nie działamy dodatkowym ciepłem, tutaj już nie używamy folii, pianek czy innych tego typu produktów, które pomagają nam rozjaśniać, które dają nam dodatkowe ciepło. Tutaj pracujemy tylko i wyłącznie wolnym powietrzem. Rozjaśniacz ma bardzo ciekawą glinkową konsystencję, dzięki czemu nie spływa z włosów, czy też nie odbarwia nam pozostałych włosów. I w przeciwieństwie do naszych dwóch pozostałych, tak jak Wam powiedziałam, tutaj nie stosujemy wysokich oksydantów, tutaj nie stosujemy niskich oksydantów. 1,9, przez to, że nie mamy dodatkowego źródła ciepła, może być zdecydowanie za słabe, natomiast oksydant 9 czy 12%, jeżeli popatrzymy na włosy, zdiagnozujemy nasze włosy i stwierdzimy, że kondycja włosa nam na to pozwala, śmiało możemy zastosować. Jeżeli chodzi o oksydanty, to mamy 5 różnych oksydantów od 1,9 do 12 i co dla mnie jako dla fryzjera jest bardzo ważne, do każdego rodzaju koloryzacji są te same oksydanty. Nie mamy innego oksydantu do koloryzacji permanentnej, innego do koloryzacji półpermanentnej, a innego do rozjaśniaczy. Także tutaj nie zajmujemy sobie zbyt dużo miejsca w salonie, jeżeli chodzi o oksydanty.
Po wykonaniu każdej koloryzacji, czy będzie to koloryzacja permanentna, półpermanentna, czy koloryzacja direct, bardzo ważne jest, żeby odpowiednio zakończyć proces. Po koloryzacji używamy serii Color Lock, czyli szamponu i maski z różowym paseczkiem. Ta seria jest dostępna tylko i wyłącznie w dużych pojemnościach, co już od razu może nam zasugerować, że to jest seria techniczna dla fryzjerów z kwaśnym pH, zamykająca łuskę włosa, kończąca każdy proces chemiczny, zapewniająca nam trwałość koloru od farbowania do farbowania. Jeżeli chodzi o pielęgnację włosów przez klientkę w domu, mamy serię Color z fioletowym paseczkiem i tutaj mamy dostępne szampon i odżywkę. Jest to w małych i w dużych pojemnościach, jak również serię Color dla naszych platynowych blondynek. Tutaj mamy szampon i maskę. Szampon mamy dostępny również w dużej pojemności. Produkty z serii Color, czyli te z fioletowym paseczkiem, śmiało możemy polecać klientkom do odsprzedaży. Klientki mogą stosować w domu. Ja nawet będę Was zachęcała, żebyście zawsze rozmawiali z klientkami o tym, ponieważ klientki oczekują od nas pięknych, trwałych kolorów. A z tą pielęgnacją w domu już wiemy, że jest różnie, tak? Musimy uświadamiać nasze klientki, aby dbały o to, ale tak jak już wspomniałam na samym początku, sami musimy bardzo mocno pilnować tego, żeby zastosować odpowiednią pielęgnację po koloryzacji na zakończenie zabiegu, który my wykonujemy w salonie naszej usługi. Mam nadzieję, że w sposób jasny i klarowny przybliżyłam Wam markę Subrina Professional. Mam nadzieję, że zachęciłam Was również do wytestowania naszych produktów do koloryzacji. Ze swojej strony będę zachęcać Was do tego, żebyście uczestniczyli w naszych szkoleniach, na które Was bardzo serdecznie zapraszam. Tam ja, jak i moi koledzy z teamu odpowiemy na wszystkie Wasze pytania, rozwiejemy wszystkie Wasze wątpliwości. Będziecie mogli spróbować wykonać koloryzację za pomocą naszych produktów na modelkach, na żywych organizmach. Potem będziecie mogli zobaczyć, w jakiej kondycji jest włos po koloryzacji. A teraz bardzo serdecznie zachęcam Was do zadawania pytań na czacie. Mam nadzieję, że uda mi się na wszystkie odpowiedzieć. Bardzo dziękuję.